Zobaczymy, o co to chodzi. Aha! <laughs> Lol. O kurna ty. Ej, zostajmy tutaj, nie?
Respcie się.
Zabijamy.
Robicie ace'a.
A.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, to jest Battlefield 4, operacja blokada w trybie dominacji. Komentarz dogrywany po to, aby mógł się skupić na tym, o czym mówię, aby gameplay mnie nie rozpraszał, a dzisiaj jest taka pierwsza oficjalna recenzja broni na moim kanale i będziemy omawiali PDW dla technika ASV. Tutaj już pokazuję, jakiego chwytu koniecznie musicie używać do tej broni, aby była ona znacznie bardziej grywalna. Generalnie może powiem na wstępie, że według mnie ASV jest jednym z najgorszych PDW w tej grze, jedną z najgorszych broni w tej grze, bardzo, bardzo trudną do opanowania, nadającą się wyłącznie w konkretnych miejscach, na konkretnych mapach, na konkretnych trybach. To nie jest broń, którą możecie grać wszędzie i zawsze, chociaż na pewno znajdzie się wielu miłośników tej broni, którzy będą mówili, co ty gadasz, kokos. Dlatego też przygotowałem sobie wady i zalety tej broni, aby podeprzeć moją tezę na temat małej przydatności ASV-a i omówię je po kolei, a potem powiem takie podsumowanie, powiem wam, co zrobić, aby lepiej grać tą bronią, kiedy możecie grać tą bronią, na jakich trybach, na jakich mapach, tak abyście zbytnio nie cierpieli z powodu jej użytkowania. Także, tak jak powiedziałem, jest to PDW dostępne wyłącznie dla technika, a bardzo szkoda, ponieważ naprawdę będziecie bardzo często potrzebowali leczenia, kiedy jej używacie. I zacznę może od zalet. Otóż ASV posiada drugi co do wielkości najwyższy damage na jednej kuli. Jest to 29 obrażeń na jednej kuli, tylko UMP-45 posiada większy, bo aż 33 na jednej kuli, czyli to jest jego niewątpliwa zaleta. Po drugie, posiada bardzo szybkie przeładowanie, kiedy kula znajduje się w komorze. To jest druga zaleta. Niewiele broni PDW posiada tak szybkie przeładowanie z kulą w komorze. Po trzecie, ASV posiada niesamowicie wysoką szybkostrzelność, 900 pocisków na minutę.
Tutaj przebija go naprawdę bardzo niewiele broni PDW i generalnie się zalicza do czołówki najbardziej szybkostrzelnych broni w grze. I czwarta zaleta jest to są to najwyższe wśród wszystkich broni PDW obrażenie na kulę, kiedy kula osiągnie swój zasięg maksymalny, że tak powiem. Jest to około 50 metrów, już po tych 50 metrów jeden pocisk po 50 metrach, jeden pocisk będzie zadawał 16 obrażeń na kulę, jest no najwyższe obrażenia w kategorii PDW po osiągnięciu tej maksymalnej odległości. Jakie są wady tej broni? Otóż no, ta broń ma po prostu kosmiczne wady, które znacznie bardziej, które biją po prostu te zalety na głowę. Po pierwsze jest to niesamowicie duży odrzut. I może nie byłoby to aż tak bardzo trudne do opanowania, gdyby nie to, że mnożnik tego odrzutu po wystrzeleniu pierwszej kuli jest okropnie masakrycznie duży. Jest to chyba broń, która ma najwyższy mnożnik po wystrzeleniu pierwszej kuli. Ja tutaj nie będę podawał konkretnych cyfr, bo nie o to chodzi, ale no po prostu jest on masakryczny. Kiedy wystrzelicie jeden pocisk, to najprawdopodobniej kolejne pociski w dalszej odległości nie będą w ogóle w przeciwnika wchodzić. Bardzo trudno będzie się wam wcelować. Po trzecie raczej, bardzo dużo zwiększa się rozrzut kul tej broni. Jeżeli naprawdę walicie full auto, to większość kul nie trafi w przeciwnika, jeżeli nie stoicie bezpośrednio blisko przy nim. To jest no naprawdę taka wada, która skazuje tą broń na to, abyśmy grali nią w close quarters na bardzo bliskie odległości. Czwarty minus to jest bardzo mało naboi w magazynku, bo tylko 21, co w połączeniu z bardzo wysoką szybkostrzelnością, no to doskonale wiecie, że praktycznie po zabiciu jednego, maksymalnie dwóch wrogów, będziecie musieli przeładowywać. I piąta wada, bardzo wolno lecą kule. Najwolniej lecą kule wśród wszystkich PDW. Czyli jeżeli mierzycie się na odległość z jakimś przeciwnikiem, no to praktycznie macie zerowe szanse. On was zabije pierwszy. Na odległość bardziej nadaje się już wyciągnięcie pistoletu. I teraz tak. Powiem o tej broni w tej chwili ogólnie. Przedstawiłem wam 4 zalety i 5 wad AS-VAL-a. Przede wszystkim musicie, słuchajcie, używać chwytu pochylonego i składanego, ponieważ on redukuje tą jego jedną z największych wad, czyli mnożnik odrzutu przy wystrzeleniu pierwszej kuli, czyli broń wam masakrycznie bardzo podbija przy wystrzeleniu pierwszej kuli. Chwyt pochylony, chwyt składany redukuje tę tę wadę broni, znaczy w pewnym stopniu oczywiście, tam bodajże o 30%, no ale naprawdę to bardzo dużo pomaga. Po drugie, tak jak powiedziałem wcześniej, ta broń nadaje się wyłącznie, ale to wyłącznie na pierwszy kontakt, a na bliski kontakt. AS-VAL, no bardzo ciężko jest wystrzelić pojedynczą kulę, ze względu na to, że ta szybkostrzelność jest ogromna. Musicie naprawdę dużo pograć tą bronią, aby być w stanie wystrzelić tylko i wyłącznie jedną kulę. Tej broni po prostu brakuje precyzji na dalsze odległości. To jest jej naprawdę wielka, wielka zaleta. Już szczerze mówiąc, wolę grać bronią, która jest wolniejsza, ale posiada większą precyzję, chyba że właśnie gramy na, dajmy na to, operacji blokadzie albo operacji metro, gdzie w ten bliski kontakt z przeciwnikiem bardzo często wchodzimy. Musimy koniecznie strzelać z przycelowania, ponieważ w przycelowaniu <clears throat> wartości rozrzutu są najmniejsze, wartości rozrzutu kuli są najmniejsze, także nie możecie strzelać z biodra, nie możecie sprayować z biodra, to jest kompletnie nieopłacalne, te kule praktycznie nie będą trafiały w przeciwników, dlatego nawet na dosyć bliskie odległości musicie przycelowywać, musicie być po prostu szybcy używając tej broni, tak żeby przeciwnik no, nie sprzątnął was, zanim zaczniecie strzelać z tego przycelowania. No i też to, co powiedziałem, najwolniej lecące kule wśród wszystkich PDW, czyli nie dość, że tej broni brakuje precyzji na dalsze odległości, bo jest ten mnożnik, jest to ogromne podbicie, czyli te kule, dalsze kule najprawdopodobniej nie będą wchodziły, jeżeli przeciwnik będzie gdzieś glitchował i sama głowa mu będzie wystawała i będzie w odległości, nie wiem, 15-20 metrów i więcej, to kompletnie się z nim nie mierzcie, uciekajcie gdzieś, skręćcie za róg i spróbujcie wejść z tym przeciwnikiem na bliski dystans. Także wolno lecące kule no, kompletnie nie pozwalają wam się mierzyć z jakimiś innymi brońmi, które są dobre na jakieś większe odległości, które są mniej szybkostrzelne, ale są znacznie bardziej precyzyjne, ponieważ kula przeciwnika dosięgnie was znacznie szybciej, niż wy będziecie w stanie dosięgnąć przeciwnika ze względu na to podbicie, ze względu na odrzut i ze względu na to, że te kule wolno lecą. I teraz jeszcze jeden tip, jeszcze jedna wskazówka a propos AS-VAL-a. Musicie zachowywać jedną kulę w komorze, co najmniej jedną kulę musicie mieć, kiedy zaczynacie przeładowywać, ponieważ jeżeli zaczniecie przeładowywać z pustą komorą, nie mając w ogóle żadnych kul, to ten czas przeładowania jest zwiększony praktycznie dwukrotnie, no i wtedy łatwo ktoś was może zabić. Niestety te kule bardzo szybko się kończą, nie trudno jest nie mieć tych kul w komorze, nie mieć tej kuli w komorze, także Te wszystkie, słuchajcie, wady broni sprawiają, że nie jest ona grywalna na mapach, które są otwarte. Nie jest ona grywalna na mapach, które są otwarte, które są duże, w trybie dużego podboju, na przykład linia kolejowa Golmund. Na fabryce 311 mimo wszystko są znacznie lepsze bronie. Fabryka 311 jeszcze jako tako mógłbym przymknąć na to oko, ale sądzę, że nie spisywałaby się ona za dobrze. Także jestem przekonany, że do AS-Wała najlepsza jest właśnie operacja Blokada albo operacja Metro. Są to mapy idealne dla tej broni. Idealny jest również tryb dominacji, gdzie też te mapy są ograniczone. Jeżeli już chcecie pograć właśnie na innych mapkach typu Golmund, dajmy na to, albo jakieś mapy z DLC, prawda, to przede wszystkim bierzcie dominację. Dominację, gdzie ta mapa jest ograniczona, te odległości są znacznie zmniejszone między wami a przeciwnikiem, gdzie ta broń ma okazję kogoś zabić, gdzie ta broń ma okazję się sprawdzić. Ewentualnie, jeżeli chcecie grać, nie wiem, w trybie podboju, w trybie szturmu, to musicie się po prostu skampić gdzieś w pomieszczeniach, gdzie te odległości, raz jeszcze powtórzę, są zredukowane, słuchajcie, moi drodzy, do minimum. Także ja do tej broni nie jestem nastawiony pozytywnie. Ja się z nią trochę męczyłem. Powiedziałem wam na początku, że ona wymaga naprawdę bardzo dużego opanowania, że musicie z nią pograć naprawdę bardzo dużo, żeby znać jej oczywiście wszystkie wady i zalety, żeby ewentualnie mierzyć się z przeciwnikiem na większe odległości, ale nie sądzę, że nawet zawodowy strzelec z AS-Wała będzie w stanie tak bardzo precyzyjnie grać tą bronią, że będzie cisnął innych na chociażby właśnie, no, dlaczego mówię o tym Golmundzie? No bo na Golmundzie są tylko dwa punkty na górze mapy, które mają zabudowania, a reszta jest kompletnie otwarta. I to jest taka typowa mapa, powiedziałbym, w której ten AS-WAŁ będzie kompletnie ssał. Myślę, że nawet właśnie osoba, która ma przegrane bardzo dużo godzin na tej broni, nie będzie w stanie specjalnie dawać sobie rady na te duże odległości, które są, słuchajcie, na Golmundzie albo na innych tego typu otwartych, dużych, wielkich mapach, gdzie są te wielkie przestrzenie, gdzie ta prędkość pocisku stanowi naprawdę bardzo, ale to bardzo wielką wadę, gdzie to podbicie po wystrzeleniu pierwszego pocisku również stanowi bardzo wielką wadę, również zmniejsza jej precyzyjność. Mówię tej broni generalnie nie. Oczywiście ja zamierzam nabić sobie na niej mistrzostwo. Pozostało mi jeszcze około 410 zabójstw albo 405 zabójstw, jak ostatnio patrzyłem.
No ale wydaje mi się, że to będzie naprawdę spora droga przez mękę. Także to jest moja opinia na temat AS-VAL. Mam nadzieję, że gameplay Wam się podobał. Mam nadzieję, że wszystko zapamiętałem. Tutaj sobie nawet wypisałem te wszystkie wady i zalety oraz wskazówki dla Was, w jaki sposób grać AS-VAL-em. I myślę, że będę co jakiś czas robił tego typu recenzje broni. Także jeżeli chcecie, możecie podawać swoje propozycje i warto, aby były one niestandardowe, ponieważ z tego co wiem, z tego co obserwowałem, bardzo dużo w sieci jest takich recenzji. Inni youtuberzy, którzy zajmują się od czasu do czasu chociażby Battlefieldem, mają wśród swoich filmików recenzje konkretnych broni, także fajnie by było, gdybyście podawali jakieś bardzo rzadkie propozycje broni do zrecenzowania, a ja w miarę czasu niekiedy postaram się właśnie tego typu broń omówić. Także dziękuję Wam za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.